Poniedziałek. Tego dnia obawiałem się najbardziej. Wszak w pracy trzeba będzie zrobić przerwę. A co zrobić, jeśli mam mało czasu na oglądanie YouTube'a? Nie pozostaje nic innego, jak zająć się na poważnie pracą. I tak zrobiłem. Skupiłem się od rana na pracy i wiedząc, że mam tylko godzinę czasu na szybkie przyjemności, nie za dużo myślałem o tym. W połowie dnia stwierdziłem, że jednak zrobię sobie przerwę, ale nie na YouTube czy inne spędzanie czasu przed telefonem, tylko na chwilę przy projekcie T. I tak w ciągu całego dnia, licząc wieczorny czas, wyszło mi trzy godziny pracy przy projekcie. Wieczorem została mi prawie cała godzina. Nie licząc kilku minut na wchodzenie na YouTube'a, patrzenie, jakie filmy pojawiają, pojawiają mi się w proponowanych. Patrząc na każdy filmik, który się pojawia, dwa razy zastanawiałem się, czy chcę go obejrzeć, czy wolę cały ten czas, który mi dziś zostanie, przeznaczyć na wieczorną grę. I tak się stało. Wieczorem została mi prawie cała godzina bez kilku minut. Po skończeniu pracy nad projektem postanowiłem, że chwilę sobie pogram, ale nie trwało to godziny. Nie wykorzystałem całego dostępnego czasu, bo z jednej strony wiedziałem, że jutro będę miał go naprawdę mało i lepiej mi się przygotować na niegranie, a z drugiej strony wciągnąłem się w projekt i chciałem do niego wrócić. Jednak było już dość późno i stwierdziłem, że większą chęć mam na spokojne przygotowanie się do nocy niż gonienie oraz ryzykowanie kolejnego niewyspania. Ogólnie chciałbym jeszcze zauważyć, że zasypianie od dwóch dni zajmuje mi dużo czasu. Kładąc się do łóżka potrzebuję około trzydziestu do sześćdziesięciu minut, by zasnąć. Wcześniej ten czas spędzany był na telefonie i jak zaczynało mi się chcieć spać, to zasypiałem. To zasypiałem. Zastanawiam się, czy to ma związek z ograniczeniem używania technologii. Nie chcę dorabiać jakiejś teorii, ale przychodzi mi na myśl coś takiego. Niebieskie światło emitowane przez ekrany redukuje ilość produkowanej melatoniny, która jest odpowiedzialna za prawidłowy sen. Możliwe, że dzięki temu, że ograniczyłem telefon, to lepiej się wysypiam i dlatego wieczorem nie jestem aż tak śpiący i dłużej zajmuje mi zasypianie, bo co najlepsze, choć zasypiam o godzinie podobnej, co z oglądaniem rzeczy na telefonie, to czuję się rano dużo bardziej wyspany. Drugą rzeczą to ćwiczenia. Jutro spróbuję je zrobić bliżej wieczora, żeby na wieczór być już zmęczonym i zaobserwuję, czy uda mi się szybciej zasnąć.